Doradcy Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej, tacy jak Leszek Balcerowicz i pan profesor Bogusław Grabowski, podobno oni są odsunięci od Platformy Obywatelskiej. Taki jest oficjalny przekaz, ale ten nieoficjalny też taki jest. To znaczy, że obaj panowie nie zostali chętnie przyjęci w takie grono doradców do tworzenia chociażby byli doradcy do tworzenia programu gospodarczego.
Czyli to są byli doradcy. Byli doradcy, okej.
No i moi rozmówcy z Platformy twierdzą, że dlatego oni wychodzą do tych mediów i <laughs> opowiadają te wszystkie kontrowersyjne rzeczy na złość temu Donaldowi Tuskowi, żeby mu jeszcze dokopać przed wyborami.
A to okrutne by było, prawdę <laughs> mówiąc. Ale czytałam ostatnio opis jakiejś rozmowy Bogusława Grabowskiego, w którym on mówił to, że wszyscy mi wmawiają, że jestem doradcą Platformy Obywatelskiej, to jest kłamstwo, bo nie doradzam Platformie Obywatelskiej. No ale być może chciałby doradzać, bo na przykład Leszek Balcerowicz, o którym również wspomniałaś, jako takim byłym doradcą, a niechcianym obecnie, znowu stanął na czele swojej fundacji Forum Obywatelskiego Rozwoju.
To był podcast Niedyskrecje parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost.pl oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.